Na poziomie modelu możemy zdefiniować oraz przedstawić graficznie ścieg spoiny. Przechodzimy do zakładki Konstrukcje spawane i wybieramy ścieg spoiny. Następnie wybieramy ściany, pomiędzy którymi będzie spoina wykonana. Możemy to zrobić, klikając na poszczególne ściany, bądź też <clears throat> możemy użyć takiego zaznaczenia. Następnie określamy rozmiar. Możemy również zdefiniować symbol spoiny oraz inne parametry. W ten prosty sposób wykonaliśmy spoiny na poszczególnych elementach. Teraz możemy na rysunku stworzyć w bardzo szybki sposób tabelę spoin. Wchodzimy do menu Wstaw, wybieramy tabelę i wybieramy tabela spoin. W tabeli m.in. pokazany jest rodzaj spoiny, długość oraz rozmiar. Ponadto możemy określić materiał spoiny. Powinniśmy zrobić to najpierw z poziomu modelu. Przechodzimy do folderu spoin. Następnie wybieramy na spoinie właściwości i określamy takie parametry jak materiał spoiny, tudzież proces spawania. Ponadto możemy określić koszty, czas i inne parametry.